O, widzowie, jak widzicie, mam tutaj shiny takiego, e, takiego huge'ika fajnego, który jest tylko sto, a w nim ja. Szkoda, że tego nie nagrałem. No bo dosłownie tutaj tak rosło, to było takie fajne. Nie nagrałem tego. Cóż. No to, no to nie będzie aż takie złe, ale co jest? Co jest? Co jest? To takie, co jest? Nie. To jest zwyczajny huge. Nie opłacało się, takie patrzę się z shiny. Jo. Oferta za niego to sto bilionów. Maksymalnie. Ej, dobra, Hoix takiego nie ma. Hoix takiego nie ma. Drover może ma, bo nie wiem. Ale wiem, że Hoix takiego nie ma. Ja nie mogę. Ciekawe, czy Hoix to, to odpisze. Dobra, kto chce do klanu, po prostu wpisać nick w komentarzach za darmo, ale zdjęcie trzeba wpłacać. No, tutaj tygodniowo jeden milion, ale to... Dobra, ale to jest taki stres, jak ci takiego... Dropnie ci taki huge... Huge, taki dosłownie huge. To jest rival huge, ale to... Dobra, nie no, ja normalnie nie wiem, co, co powiedzieć, nie wiem, co powiedzieć. <sighs> Po tylu latach nieszczęścia, pecha, nagle zaczynam takiego ładnego huge'a. Takiego, takiego ładnego. Po tylu latach pecha. Tylu latach, no nie mogę. Taki ładny huge. Szkoda, że tego wam nie nagrałem, ale to, no, no słabo, niestety. Ale taki pech. No, szczęście. Dobra, widzicie, jak to się prezentuje, tak wielkanocny update. Bardzo fajnie. Jeszcze zasubskrybujcie kanał, bo ja normalnie się na tego postarałem. Wydałem to trochę, ale to...